Na początek układamy podstawę pomocniczą składającą się z 10 modułów w jednym rzędzie i dwóch pięter. Tą podstawę na sam koniec, po ukończeniu naszej figurki, możemy wyjąć. Nie będzie nam w ogóle potrzebna. Pierwsze piętro już naszej figurki zaczynamy z samymi czerwonymi. 10 czerwonych w pierwszym piętrze. Drugie piętro również będzie składało się z samych czerwonych. Wszystkie moduły są dosyć mocno wypchane i układamy je przodem do zewnątrz, tak jak widać. Tak to ma wyglądać. Kolejne piętro będzie składało się z samych białych, również odwróconych przodem do zewnątrz. Teraz musimy ułożyć jeszcze jedno czerwone piętro. W kolejnym piętrze użyjemy jednego czarnego w dowolnie wybranym miejscu. Na razie nasza figurka nie ma jeszcze pozostałych nierównomiernie rozłożonych modułów i resztę uzupełniamy czerwonymi. Tak to ma wyglądać. Kolejne piętro będzie składało się z samych czerwonych, a w kolejnym piętrze postąpimy tak samo jak tutaj, umieszczając nad tym czarnym kolejny czarny. Teraz umieszczamy jeden czarny równo nad tym czarnym. Resztę uzupełniamy czerwonymi. Tak to ma wyglądać. Kolejne piętro będzie składało się z samych czerwonych. Dociskamy i rozpychamy naszą figurkę. Kolejne piętro będzie składało się z czerwonych odwróconych przodem do środka. Mamy bardzo małą ilość elementów w podstawie, więc spłaszczamy elementy, żeby nam się zmieściły. W ten oto sposób, tak to ma wyglądać. Kolejne piętro będzie składało się z samych białych, odwróconych już przodem do zewnątrz.
Tak to ma wyglądać. W kolejnym piętrze również używamy samych białych. Teraz w kolejnym piętrze będziemy używać beżowych. Patrzymy, gdzie mamy środek i teraz odliczając tutaj jeden i drugi, tu te dwa będą białe na samym środku. W ten oto sposób. Je troszeczkę rozchylamy w ten sposób. Tutaj będziemy musieli włożyć jeden spłaszczony czerwony. Pomiędzy te dwa białe, nie wciskając w niego żadnych skrzydełek, po prostu wciskamy go tu. W ten sposób. Obok dajemy po dwa beżowe z każdej strony.
I dokleić oczy. Zaczniemy od oczu. Umieszczamy je na tym beżowym. Jak tu mamy środek, odliczamy jeden, drugi beżowy i na nim dajemy troszkę kleju i dodajemy oczko. Z drugiej strony robimy tak samo.
Leciutko poprawiamy, żeby były symetrycznie. Takie oczy można nabyć w jakimś lepszym sklepie papierniczym. Teraz doklejamy na samym czubku. W tym miejscu robimy naokoło taką rundkę kleju i bierzemy, ulepimy z waty taką kulę i umieszczamy w tym miejscu. Tak to ma wyglądać. Teraz zajmiemy się nóżkami. Nóżki umieszczamy pomiędzy tymi białymi, tutaj w tym pasie naokoło. Odliczamy jeden czerwony od środka i pod drugim czerwonym w tym oto miejscu umieścimy nóżkę. Z drugiej strony robimy tak samo. Jeżeli chcemy, żeby lepiej się trzymały, możemy użyć odrobiny kleju i wtedy je zamocować. Teraz rączki składamy, zaczynając od czerwonego. W czerwony musimy włożyć jeden biały, a potem jeden beżowy. Ściskamy w ten oto sposób. To jest nasza gotowa rączka. Taką rączkę umieszczamy, odliczając, tutaj jak mamy pierwszy rząd białych, dwa białe, raz, dwa, trzy, trzy białe, albo nawet dwa. Odliczając dwa białe, wpychamy. Tutaj jak mamy te czerwone, to odliczając dwa i pomiędzy tym białym a tym białym pod tymi wkładamy rączkę. Z drugiej strony robimy tak samo. Najpierw czerwony, potem biały i na koniec beżowy. Dociskamy, odliczamy od środka. Raz, dwa i w tym oto miejscu dociskamy. Nasz Mikołaj jest gotowy.